Dobra. To hejka, cześć siemanko, cześć siemanko, z tej strony Emi, dobra. Dajcie w Asasynie dwójeczka. <laughs> No, Asasyn, no dobra, będzie. Dobra. <laughs> Teraz się ładnie bawimy. Bawimy się ładnie. <laughs> O, co następne? Dobra, okej. No. O, trójeczka aż? Aha, dobra, trójeczka. U! I ten też chce dostać. Trójeczka. Już? <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, Ezio Auditore gramy. Ezio Auditore, dobra. Jakiś zarobisty asasyn. A ty potem przecież można się spinać. Chyba nie? Ale. No, pospinamy się tutaj trochę. Dawaj. Ezio. No. Nie możesz na to wyleźć? Co to są jakieś... Szuszą jakieś warzywa? Nie warzywa, te... Szuszą te... Jak jest coś szuszą? Coś tu szuszą! Szuszą, szuszą! Masz mu... Dobra. <laughs> Aż mi dobra, coś tam suszą, nie wiem, coś. To w końcu jest epoka jakaś renesansu czy czegoś tam w ogóle, dobra. Tak, tak, a propos. Gramy w epoce renesansu, dobra. Co? Epoka renesansu. Dawaj, wchodzimy, Ezio, Ezio, Ezio. Właź na górę, Ezio. No wchodź, wchodź. Chodź, chodź. Rób, rób swoje tam, coś tam. Co tam chcesz? Wchodzimy sobie. Drabinkę mamy. Na drabinkę. Drabinka jest tu zajebiście pomocna. Drabinka. O, jest taka wspaniała ta drabinka, taka kochana. Jak nie moi widzowie, nie kochani. <laughs> Dobra. Albo tak, tak będę sobie mówić. Jak se kurde chcę. Widzowie. Hmm?
<laughs> Ojej. Ojej, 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 dobra. Dobra, dawaj, jak tu wejdziemy tu. Normalnie to się łapie. Nie, nie łapie się. On się nie łapie. <laughs> Tak, ma trochę buźkę, no to dobra, bo tam walka była, trochę tego. Tak, tak, poharataną trochę buźkę masz, Ezio, no i co z tego? No. <laughs> Taki poharatany Ezio. <laughs> No i dobrze. Może być fajno, fa-, fajowy taki Ezio. Poharatowany. Poharatany, dobra, już przestań <laughs> gadać, dobra. Zaczniesz zaraz gadać, dobra. Ezio, Ezio. Ezio jest w porządku, co wy tam chcecie od niego? To jest w porządku, koleś. Tak naprawdę. W przyszłości asasyn. <laughs> Jeszcze nie jest asasynem, ale dobra, no, na razie. Na razie poznajemy jego historyjkę tak na początku. Dobra, coś tam, coś tam, o. Tam jakieś, o, tam jakieś siedzą, a tam nie możemy iść. O, tam u góry, tam pokażę scenkę. Tam nie można się dostać do nich, nie wiem dlaczego. Na razie chyba jeszcze nie. O, takie tam cztery tam siedzą, takie, dobra. Dobra, to na razie już mam dość.